Dobra, druga czternastka w historii. Nawet na druidzie tak nie było. Dobra, papu zjedzone, to, to, to. No i chyba wszystko. Ujujujujuj, lecimy. Ej, właśnie. Czy Blizzard coś zmieniał, że te liczby na przykład od heala się pojawiają? Bo ja je miałem zawsze wyłączone. Wczoraj nawet tą komendę wpisywałem, żeby to zniknęło i mi nie znika. Ja nie wiem, o co chodzi. Aby mi się przydało wiedzieć, co z tym jest. Czekaj. Set focus. Odpalmy PI-kę. Dzisiaj 0 depleto, dzisiaj 3 Cario wpada. O kurwa. Albo mi się wydaje, albo ten Deva to chuja bije. Ej, można w opcjach tych blizzardowych wyłączyć to, że jak najeżdżam na bary podczas kombatu, to mi tooltipy się pokazują, żeby się nie pokazywały po prostu? Holy shit. Ja pierdolka. Jaki movement Szwecja, tej. Nie no, ten smok jest chyba lekko upośledzony. No kurwa. Gra tak mobilną postacią i on tam dostał w pizdę od tych kulek spadających. Co jest bardzo? 1009, dziękuję bardzo za follow, witam cię. Co tam? Tylko ja na Silvermoon gram to, żeby być właściwie to muszę. Nie, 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 nie musisz. Wszystko jest cross-realmowe, czyli nieważne na jakim grasz serwerze, możesz grać z ludźmi z innego serwera. Tak naprawdę serwery teraz nie mają znaczenia większego. Kurde, mogłem to zostawić. No to się przyda na zaraz. Idę tu. Soak, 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 soak. Ratatata. Dobra, zaraz impościk. O, tu AoE, to tak zrobimy. Soak. Aj, trochę za szybko to odpaliłem. O, czekaj, czekaj, czekaj. Jak tu idziemy, to ja chcę coś zobaczyć. Kurde, jak extra abilities się binduje? To jest to? Jeśli ja bym chciał tu binda sobie dać po tą extra abilitkę. No wypierdalaj od moich bębnów, ty jesteś chyba pierdolnięty. No. Ty, no chłopa odkleiło i to konkretnie. Opalona. Dobra, PI-kę odpalimy.
Czemu ta rogalitka tak w pizdę dostaje? A, właśnie, bo jak jest kilka osób, a kogoś może nie być na Discordzie, to wykrzyknik Discord zapraszam. Zwłaszcza jeśli ktoś na przykład robi sobie transmogi, tego typu rzeczy, to będziemy organizować dość fajny, rozbudowany konkurs transmogowy, a za pierwsze miejsce do wygrania będzie prawdopodobnie czas gry na 60 dni. Także zapraszam, jak kogoś nie ma. Bardzo możliwe, że dzisiaj wrzucę cały regulamin, bo muszę go sobie napisać, ja mam na niego pomysł. Nie będzie to takie hop siup, że wrzucisz sobie screenka i tyle. Znaczy będzie można, ale wiadomo, że wtedy to się nie dostanie kompletu punktów. Tam będzie dość fajna punktacja, także jak ktoś będzie chętny, to zapraszam. Co teraz? O kurwa. To. I co, trójkąt? No trójkąt musi być, tak. Ja pierdolka, no. Kurwa mać, to jest... Już się panika u nich włączyła. Good job, thanks. Jaki kluczyk? Holsy. Holsy 16, ja mam 10. Czemu nie mogę użyć tego tepka? O. Co, tą szesnastkę chcemy? Ja się czuję w gazie, szczerze. Czuję się w gazie. Pytanie, czy ja znajdę sobie party. Ja się zlistuję to na parę minut. Jak się uda, to się uda. Chociaż nie wiem, czy tutaj już competitive nie ustawić. To brakuje 95 Rio. Tak naprawdę zrobienie... 14 daje 400. Ja mam holsy. No to to by mi dało... Jakby to była 14, no to to mi ze 100 Rio może dać. Jakby weszło in time. No powiedzmy z 80 nawet niech da. To wtedy jeszcze jeden kluczyk. Dawnbreaker jakiś czy coś. I na miękkim fiucie może pójść. 3K. A, no i pięknie, to gratuluję, gratuluję. Almost Human pierwszy, dziękuję bardzo za follow, witam cię serdecznie. Co tam, jak tam? Ja pierdolka, ale te followy dzisiaj dajecie, dziękuję. Żarcie mam? Nie mam. Dobra, niech znają moje dobre serce, macie tu fooda. Priścik. O, no to jestem ciekaw, jak ci pójdzie Almost. Chęcią będę śledzić, także co jakiś czas możesz się pochwalić, jak ci idzie. A kiedy zacząłeś nim grać? Pobrałem na tym darmowym weekendzie i uczucia wróciły, nie grałem od stycznia do 25, no i klasa. A no tak, bo teraz jest ten darmowy weekend, nie? W sensie już chyba się skończył. Bo ja nie wiem, czy to było tak stricte do niedzieli, czy on się na przykład kończył tam wczoraj. W sensie, czy dzisiaj, bo wczoraj była kurwa niedziela chyba. Nie wiem, już mi się myli. Czekaj, bo ja sobie fokusa nie ustawiłem. Fokus, tak. Ale masz clean UI, takie ElvUI? Nie, to jest klasyczne. W sensie to, co masz tutaj na edit mode. Plus tam jakieś addony, ale ja kiedyś używałem ElvUI-a, to fakt. I to bardzo dużo. I wydaje mi się, że miałem dość ładnie to zrobione, ale ostatecznie przeszedłem, wróciłem na stare, klasyczne UI. Dobra, na tej 16 już czuję, że coś tam się dzieje. Dam tak, dam tak. Od razu pijajkę odpalę, bo to będzie długa bitka.
A czemu ten warrior tak w pizdę dostaje? Ktoś mi to wytłumaczy? Ja pierdolka. Kurde, ale ten balans serio tragicznie bije. No kurwa, oni są ślepi? O, ja też kurwa jestem ślepy. Po co ja Divine Hymna odpaliłem teraz? O cię chuj. Dobra, no i nie będzie to w czasie. Ja pierdolę, no nie wytrzymam! Ja pierdolka. No reset! Kurwo pierdolona, nie bij tego, tylko reset. Szmato warriorowska. Pierdolę, będzie bić. Nie, on jest kurwą bitą, no on jest kurwą bitą. Czemu nie DC? Holy się oderwało od dna w końcu, czy po prostu tak sobie pykasz? Bo stwierdziłem, że chcę pograć Holy. I dlatego. No to niech robi go solo, ale chuj mu w dupę. Boję się tego danga szczerze, troszeczkę się boję, ale wierzę, że się uda. Czym on gra? O kurwa, mecha gnomem. Tego jeszcze nie widziałem szczerze chyba. Kurwa, tego Damiana trzeba zabić. Ja pierdolka, ja pierdolka, nie zdążę. Zdążyłem. Aż mi się ty, szczerze, takie lekkie napięcie dupki miałem. Aż się tak podniosłem lekko, tak mi się spięło. Pojebana akcja. O kurde, dużo Rio dało. GG. Thanks. No i mogę już przywitać się z wami oficjalnie. Siema, dzień dobry, witam. Troszeczkę niestandardowo zaczęliśmy sobie dzisiejszy film, bo były to przebitki ze streamów i tak jak ostatnie dwa filmy to były głównie jakieś tam pogadanki, mówienie o tym, jakie można założyć cele na serię i tak dalej, i tak dalej. Tak tutaj tak naprawdę <laughs> cały film to są klucze i duża część właśnie tego odcinka to będą przebitki ze streamów, bo naprawdę dużo tego polataliśmy właśnie tam. Gdzieś tam na offstreamie też starałem się latać. No i tak jak zresztą sami zobaczycie, nie było nic innego latane poza kluczami. Na rajdzie w ostatnim czasie nie byłem ani razu, bo wyszedłem z założenia, że tak naprawdę wszystkie bisowe itemy, które potrzebowałem, już mam, także i tak nic lepszego już mi nie poleci. Ewentualnie mogę liczyć na jakieś przedmioty z Volta na Mythic Tracku. Dlatego też skupiłem się na kluczach. I tak jak wspominałem w ostatnim filmie, a nawet pytałem, jakie cele chcielibyśmy sobie założyć na tą serię, padło kilka propozycji i sam sobie usiadłem, zrobiłem taki rachunek sumienia, przemyślałem, co będzie najbardziej sensowne, patrząc na to, że zostało nam tak naprawdę 3 tygodnie do wyjścia nowego dodatku. Dlatego stwierdziłem, że tak jak początkowo chciałem wbić 3,5 Cario, tak teraz po prostu Postaram się wbić tyle, ile będę mógł. Jakby jeśli uda się to 3,5, to będzie super. Jeśli się nie uda, to i tak wydaje mi się, że zrobiłem bardzo dużo. Jeśli uda się nawet więcej, to tym bardziej będzie super. No i nic więcej tak naprawdę poza tym. Możliwe, że gdzieś tam w przyszłości w Midnightie zrobimy sobie jeszcze podobną serię, tylko opierającą się tylko i wyłącznie na PvP, bo tego też chciałbym się nauczyć grać. Dlatego tutaj sobie pomyślimy, jak wyjdzie z czasem, jak wyjdzie w ogóle z chęciami i tak dalej. Bo możliwe, że inny content w Midnight wciągnie mnie na tyle bardzo, że zdecyduję się na to, żeby w ogóle tego PvP nie ruszać, aczkolwiek na ten moment gdzieś tam z tyłu głowy dalej to mam. Tak naprawdę przez te półtora tygodnia zrobiłem naprawdę dużo, tak mi się wydaje, jeśli chodzi o klucze. Czuję się coraz pewniej. Jeśli o samym Priestie mowa, no to w ostatnich dniach było kilka update'ów i kilka buffów dla Holiego. Z około 6 dni temu, nawet teraz nie pamiętam, kiedy dokładnie był ten patch, ale pamiętam, że wniósł on buffa 8% na wszystkie skille leczące i wtedy już było czuć, że rzeczywiście coś tam ruszyło, jeśli chodzi o ten overall w healu. Dodatkowo coś zrobili z maną, ja tutaj się nie doczytywałem, ale na pewno moje skille podczas healowania wymagają mniejszej ilości tej całej many, no bo tak jak musiałem się zatrzymywać kilka razy na dungeon, żeby gdzieś tam się napoić, tak teraz praktycznie w ogóle nie muszę tego robić, w zasadzie nie pamiętam, kiedy ostatni raz to robiłem. No i dodatkowo w dniu, w którym ja to nagrywam, czyli mamy 11 w środę, no to wyszedł kolejny patch note, w którym no praktycznie każdy spec, każda klasa dostała jakieś buffy lub nerfy. No i w moim przypadku grania w Holy było kilka buffów, kilka rzeczy też zostało tam lekko znerfionych, ale wydaje mi się, że summa summarum, patrząc na to, ile umiejętności zostało zbuffowanych, to i tak wyjdę na jakiś tam dość znaczący plus. No ale to dopiero będę testować jakoś w weekend, może po weekendzie, bo aktualnie nie będę mieć jakoś mega dużo czasu na gierkę, dlatego postaram się już w następnym Zero to Holy Pro wrzucić wam jakiś tam taką moją notkę z odczuciami, czy rzeczywiście jest lepiej, czy jest gorzej, czy w zasadzie nie widać żadnych różnic. Choć wydaje mi się, że no te różnice będą widoczne, będą odczuwalne, ale to w zasadzie chciałbym przetestować nie tylko na kluczach, tak jak było to dotychczas, ale też na rajdzie, no bo kilka bossów na Mythic Rajdzie chciałbym spróbować, dlatego bardzo możliwe, że w kolejnym Zero to Holy Pro gdzieś tam ruszymy te mityczne bossy. Dobra, podejmuję rękawice, niech to siądzie. A mak ma awka. Kurwa, zajebiście, no co to są za... Nie no kurwa, oni w ogóle nie używają interruptów, no to są szmaty bite, czy o co chodzi?
Pierdolone DPS-y. Się nie zdziwię, jak to Mudryk z jakimś kolegą. Na całe się go zwyzywali, to sobie przeszedł, kurwa, na WoWa. Pierdolony. No patrz, no kurwa, każdy cast przechodzi przez tych speli. Nie no, wydaje mi się, że czas to mamy chujowy strasznie, nie? Jest taka tragedia. Ale już widzę, jaki oni mają movement. No to jest movement. No. No dawaj, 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 no na co ty czekasz? Idziemy już tam zaraz powoli, siup, siup, a nie. Kurwa, oni do mnie chill piszą. Jak chill, jak robią to wolno, jak... O Jezus. Dobra, jak nic tu nie odjebiemy, to może być okej. Czasowo. No wypierdalaj ode mnie, no co za to jest... Kurwa bita. Ej, no 4 minutki, no to jest do zrobienia. Uff. Kolejna próba. Nie poddaję się. No nie poddaję się, się nie poddam. A tak mi się lać chce, także mam nadzieję, że to już będzie ta ostatnia próba. A 13 już fajnie wygląda. Patrząc na to, że mam dziesiątkę. No i klasa. Mak musi kurwa spulować na sam początek. Oj, widzę, że dobrze się zaczyna. Oj, dobrze się zaczyna. No chociaż damage biją zdecydowanie większy niż tamci bili. Oj, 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 nie strasz. Kurwa, ile ten mag bije, ty, to jest niepojęte. No nie, ja nie mogłem tu nic zrobić. Chujowo byłem ustawiony. Kurwa mać, no czemu mi się musiało tak polosować, że mi schodzi ta pasywka w momencie, w którym drugi raz ta mechanika się zaczyna. No przecież mnie pokurwi zaraz. Ja pierdolka, ty no Syzyf dzisiaj jest niemiłosierny. Ja myślałem, że po pierwszym kluczu, jak zobaczyłem, jak to szło, mówię, nie no, no dzisiaj jest dzień kluczy, a tutaj co? Chuj wielki to bąbelki jeszcze. No i klasa, klasa, nie wiem, kurwa, nie chce mi się tych kluczy latać z tymi downami, bo jak już idzie coś dobrze, to zaraz coś się musi zjebać, no. Jeszcze DK ci napisze, Max się go pyta, co się stało, ten ci napisze, że nie wie. No i git, i o to chodzi. Kurwa, błagam, zbijmy to szybciej, bo ja się zaraz zeszczam. No i myślałem, że mamy chujowy czas, a mamy mega dobry czas. To jest do zrobienia na +2 nawet. Jak się żadna kakaraka już nie odwali. Co jest? Dziękuję Dimcio 10 za followa, witam.
Dobra, weszło na +2. Zajebiście. Good job. No i rozpoczynając już ostatnią sekcję z głosem dogrywanym, w którym będę mógł sobie tutaj troszeczkę popierdolić do was, no to klasycznie coś, czego nie zrobiłem na początku, mianowicie bardzo dziękuję za aktywność pod każdym filmem, pod każdym shortem, na Discordzie, na Twitchu. Wszędzie widzę, że ta wasza aktywność rośnie i jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Dziękuję tutaj z góry za każdą subskrypcję, każdy komentarz, każdą łapeczkę w górę. Dodatkowo każdemu nowemu widzowi na Twitchu dziękuję również za followa, za subskrypcję, bo tam też one się pojawiają. No i witam każdą nową osobę, która gdzieś tam zawitała do nas niedawno na Discordzie. Mam nadzieję, że gdzieś tam to nasze community wowowe będzie rosnąć. Z dodatkowych informacji parafialnych, o których też w sumie była krótka mowa w trakcie filmu, jako urywek ze streama, no to wystartował u nas konkurs transmogowy na Discordzie. Jeśli ktoś kolekcjonuje, zbiera, ubiera się i tak dalej, no to zapraszamy do wzięcia udziału, bo za pierwsze miejsce do wygrania jest 60 dni czasu grania, potem drugie miejsce to 100k golda, trzecie 50k golda, ale mamy w planach gdzieś jakieś jeszcze nagrody dodatkowe dla osób, które wykażą się jakąś mega dużą kreatywnością w niektórych kategoriach, dlatego myślę, że ogólnie zwycięzców będzie na pewno więcej, dlatego jeśli miałeś zagwozdkę, czy w ogóle brać udział, to ja już mówię ci to teraz od razu, bierz, nie zastanawiaj się, czasu na wzięcie udziału jest jeszcze sporo, ale wiadomo, że jeśli masz już gotowy jakiś transmog, to zapisuj się teraz. Nie ma problemu z tym, żeby wziąć udział kilkoma transmogami, aczkolwiek no, najlepiej byłoby zaznaczyć, który jest tym głównym do oceny, bo jeśli jesteś jakimś kocurem transmogowym, no to wiadomo, że nie damy ci na przykład 3 nagród, dlatego lepiej zastanów się, co chcesz wybrać. I jeszcze wracając szybko na sam koniec do kluczy, no to jestem mega zadowolony, że praktycznie wszystkie mam już zrobione na tej 15. Jeśli chodzi o plany na najbliższe dni, no to jest po prostu zrobienie wszystkich piętnastek jako cel minimum, no i potem będziemy już dalej sobie to wszystko progresować z myślą o tym, żeby dobić gdzieś tam te 17, 18, żeby na koniec sezonu wybiło 3,5 Rio. A na sam koniec standardowo mój gear, mój score, item level. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, komentarza. Zapraszam na Discorda, Twitcha i do następnego. Elo!